To nie jest film o Squid Game, ale dzięki zamieszaniu wokół tej serii natrafiłem na informacje i artykuł o historii Brothers Home, inaczej Dom Bractwa. Choć reżyser koreańskiego serialu nigdy oficjalnie nie potwierdził, że inspirował się tym miejscem, to plotki na ten temat krążą w mediach społecznościowych. Czym było to miejsce nazywane koreańskim obozem koncentracyjnym i co wiemy na temat mrocznej historii Korei Południowej, która kojarzy nam się raczej z K-popem, elektroniką i motoryzacją, a nie przymusową pracą i obozami pracy. No, wszystko zaczyna się w latach 60., gdzie w Korei Południowej ma miejsce boom gospodarczy nazywany cudem nad rzeką Han. Wszystko dzieje się po wojnie koreańskiej, Zachód wspiera Koreę Południową, no i ten cud nie przyszedł łatwo. Rządząca wtedy junta wojskowa postanowiła usunąć z widoku publicznego bezdomnych. Powstały ośrodki pomocy dla osób bezdomnych i sierocińce, ale daleko im było do tego, co znamy z dzisiejszych czasów. Dlaczego zapadła taka decyzja? No, Korea Południowa chciała pokazać się jako nowoczesne państwo, w którym nie ma bezdomnych, nie ma biedy, a kraj jest szczęśliwy i rośnie gospodarczo. Taka utopia kosztem ludzkiego życia. Powstają więc prywatne ośrodki pomocy dla osób bezdomnych i sierocińce. Z jednej strony można powiedzieć idea słuszna. Prywatne miejsca, gdzie osoby bezdomne czy dzieci bez rodziców mogą w jakiś sposób wejść do życia, do społeczeństwa z nowymi możliwościami. Po roku spędzonym, bo takie przynajmniej było założenie, po roku spędzonym w takim ośrodku, na przykład osoby bezdomne zdobywają zawód, dzięki czemu będą mogły zdobyć pracę, dzięki temu będą mogły wyjść z kryzysu bezdomności. Sierocińce mają pomóc dzieciom na to, żeby mieć normalny, kochający dom, a potem wrócić na łono społeczeństwa i w jakiś sposób budować gospodarkę utopijną Korei Południowej. Takie było oczywiście założenie, wydawałoby się słuszne. Gorzej jednak z wykonaniem. Do Brothers Home w mieście Busan mieli trafiać włóczędzy, którzy zakłócali porządek. Definicja była jednak tak szeroka, że można było tam wsadzić praktycznie każdego. Szacuje się, że bezdomni stanowili tak naprawdę tylko 10% wszystkich, nazwijmy to, osadzonych albo więźniów. Reszta to m.in. osoby dotknięte chorobami psychicznymi, uliczni handlarze czy studenci protestujący przeciwko władzy. No właśnie, definicja była bardzo szeroka. Zdarzały się tak naprawdę porwania. Najwięcej osób trafiało do tego ośrodka w latach 80. Jak podaje Business Insider, władze chciały, żeby przed Igrzyskami Azjatyckimi w 86 roku czy letnimi Igrzyskami Olimpijskimi w Seulu w 88 roku zagraniczni goście zobaczyli w Korei Południowej kraj wolny od biedy i bezdomności. Słynne malowanie trawy na zielono.
Efekt Brothers Home w Busan przypominał obóz koncentracyjny. Więźniowie byli zmuszani do niewolniczej pracy. Byli ofiarami przemocy, również seksualnej. Zamiast nazwisk pojawiały się numery. Skąd my to znamy? Z kolei więźniowie, osadzeni, którzy nie mogli tak naprawdę stamtąd uciec, byli dzieleni na plutony. Każdy pluton miał wyznaczonego przywódcę. Plutony konkurowały ze sobą w pracach na polu, w szwalniach czy w warsztatach. Z kolei przegrani byli poddawani torturom. Prawda o Brothers Home wyszła na jaw w 1987 roku po falach prodemokratycznych protestów. Zresztą kilku więźniom udało się też uciec i ujawnić skalę nadużyć. Jednak władza starała się za wszelką cenę wszystko zamieść pod dywan. W 1988 roku ośrodek w Busan został zamknięty. Zresztą w uniwersum Squid Game ten sam rok jest podawany jako początek krwawych rozgrywek. Ale tak naprawdę Korea Południowa do dzisiaj nie rozliczyła się z tamtej historii. Według oficjalnych danych w latach 75-87 przez Brothers Home przewinęło się około 40 tysięcy osób. Szacuje się, że zginęło około 690. Natomiast to wciąż są dane hipotetyczne. Cały czas ta zbrodnia do końca nie została zbadana. Śledztwa się toczą. Właściciel tego ośrodka już nie żyje, ale przez lata był uznawany jako jeden z bohaterów Korei Południowej. Człowiek, który dawał szansę, drugą szansę ludziom w różnych kryzysach, tak naprawdę zmuszając ich do niewolniczej pracy, również na własną korzyść. Ten człowiek trafił później do więzienia, ale szybko z niego wyszedł, po czym znów zaczął otwierać ośrodki pomocy, tak zwane ośrodki pomocy dla osób potrzebujących. Tak więc Korea Południowa do końca nie chciała się przyznać do błędu. Kraj, który kojarzy nam się no właśnie z takim trochę plastikiem, trochę kiczem, trochę takim kolorowym, bogatym światem. Mamy w głowach teledysk Gangnam Style, a z drugiej strony jest taka ciemna strona Korei Południowej, o której pewnie sam bym się nie dowiedział, gdyby nie pojawił się serial Squid Game i nie zainteresowałoby mnie to uniwersum wokół tego serialu. Sam serial według reżysera, sam reżyser nigdy nie przyznał, że było to inspirowane właśnie tamtymi wydarzeniami, ale zachęcam was do tego, żeby poszukać więcej informacji właśnie na temat tego ośrodka. No trochę ten obraz Korei Południowej zapewne zmieni się w waszych oczach, ale może też dzięki temu stanie się trochę bardziej prawdziwy, trochę mniej kolorowy, no ale też bardziej chyba szczery.
Jeżeli podobał Wam się ten film, jeżeli podobała Wam się ta historia, to oczywiście zachęcam Was do tego, żeby subskrybować mój kanał, żeby dawać łapki i komentarze. Różne ciekawe rzeczy, tak to nazwę, różne historie będą się, mam nadzieję, tutaj coraz częściej pojawiać. Na razie to tyle, dzięki i do zobaczenia.